Najwięcej. Skoczyłaś mu w mordę.
Ja go sama nie ubiję.
A próbuj.
Oblodził mi. <laughs> Co? Brakuje ci?
No, masz runę dwieście czy coś?
No mam.
No poproszę.
Ma. <laughs> Idealnie. I w idealnym momencie kliknąć. Byś.
O! Brakuje mi sto.
No nie pierdol, kurwa. Ja nie...
Bałam się. Ja miałam już rzucać na strzały, kurwa.
Chłop miał milimetr, chłop miał milimetr, kurwa, jeden H P miał do Sonia.
Kutasa.
<laughs> Ten milimetr kutasa.
A. No cóż.
Eee. <laughs>
Poga.
Czy teraz mam dwóch? Że... Uuu!
Ale nie strzelaj stąd.
Pa, kurwa, do! Docking, ład, ładuj kutasa. Ładuj kutasa do środka. O!
No i co? I nie ma kurwa tego przejścia na górę.
Pa, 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 pa.
A tam itemy były.
O! Celuję i... Bomboklot!
<laughs> Bomboklat.
<laughs>
Dobra.
Mi bomba! <laughs> Dobrze. Patrz, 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 jak wszystkich kurwa zaje, patrz.
No.
Bomboklot! Jeszcze raz. Kurwa, warto! Ładunki mi się skończyły! O, a wiesz, jakie są wymagane cechy? To coś, czego ty nie jesteś w stanie osiągnąć. trzydzieści cztery w sile.
Masz rację, to nie jestem w stanie. I ty masz trzydzieści cztery w sile.
Nie, mam pięćdziesiąt coś chyba.
Ja pierdolę, tak zapomniałam.
<laughs> Ty przez most przejechałaś?
<gasps> O mój Boże!
O co ty odjebałaś teraz? Za przeproszeniem. Gdzie ty jesteś? Ty na górze jesteś? A, tak. To spadasz? <laughs> Szkoda, że ja nie mogę klipować do tyłu, bo widziałam, jak lecisz akurat. Powiedz mi, bo ja mam na swoim yy, dwieście pięć plus sto trzydzieści sześć.
To jest... To ja mam dwieście sześćdziesiąt trzy plus sto czterdzieści na tym, co chcę ci dać, a na tym, co mam aktualnie, mam sto sześćdziesiąt osiem plus sześćdziesiąt cztery fizy- fizyczne i dwieście plus sto piętnaście <laughs> magiczne. Bo ten, ten, ten mieczyk ja...
Klipuj.
<laughs> Wszystko wokół? A nie, bo czekaj, bo jeszcze tu są schody. Ja tego nie widziałam. No idę do maga. Mag się idzie rozpra- ten.
Rozprawić z magiem. Tylko godny przeciwnik nadszedł.
Spierdalaj, głupia kurwo.
I co, już go zabierz?
Nie, dopiero jestem za tobą. Ja się stąd...
A. Chodź, ja tam sama do niego nie wejdę. O Jezu, on czeka.
O Jezu, czekaj.
Karon rzuca już.
Proszę idę.
Karon rzuca. <laughs> Chodź, bo ja chcę itemy zabrać. A on mi...
No idę, idę.
Drogę mi pali. Drogę mi pali. <laughs> Chłop. Zaraz go od tyłu wezmę tylko itemy. O, i on też się nie spodziewa. O Jezu.
<laughs> Co debil.
Coś... Pliska.
Jeszcze raz, jeszcze raz zamotkuj.
Gdzie są kurwa te rzeczy? Gdzie ja mam biec? Niżej? Po drabinie? Nie! Kurwa!
<laughs> Ja pierdolę.
Mój poziom!
Ile miałaś?
czterdzieści tysięcy.
Będzie bolało.
Dobra, dobra, dwa uderzenia magiczne, jak nie jedno. O kurwa! Nie! Nie!
Ja pierdolę.
Ja pierdolę!
Ja, ja ci temu dałam, kurwa, ty ten. Nawet nie dzięki, nie zesraj się.
Gdzie? O typa mogę! Tak, to na bełty!
No.
Chyba.
No tak, tak. W internecie tak mówili.
Tak? A. Co to kupić trzeba, bo mam tylko osiemnaście.
Ale ja ci dałam takie nawet palące, stara.
Wiem, widziałam, no tylko mówię, że osiemnaście.
A, ale zwykłe też będą okej. Dobra, skaczemy, skakujemy.
E, ta, czekaj, tylko...
Y, próbuję oszacować, jak to się robi. Dobra. <laughs> Pa, kurwa, jaką mam bazukę nuklearną na plecach.
No, no widzę.
Pa. Pa.
No widzę.
Widzisz? Ej, mama, mama, patrz, ma. Mama, mama, patrzysz, patrzysz, mamo.
<laughs> No widzę, no.
Patrz, ale mam bazukę, chodźmy.
Dobra, idziemy.
Bibomba! <laughs> O kurwa. A ja mogę z konia tym y, strzelać?